Dostać się do szpitala nie jest łatwo. Jak się już dostaniemy, to kosztuje nas bardzo drogi parking, bo na przykład 53 euro za dzień i wiemy, że się tam jest trudno dostać. Jak się już dostaniemy, to jest problem, żeby zaparkować. Jak się zaparkujemy, to kolejne pieniądze są z nas zdzierane i to kosztuje aż 50, prawie 53 euro. Jedna godzina, na przykład krótka wizyta, jeżeli ktoś w tym szpitalu już leży, kosztuje nas 9 euro. Więc w książce jakiejś takiej czytałem kiedyś, taki dziennik gościa z domu starców w Holandii i to było ciekawe, bo on powiedział, że jeżeli odwiedzają starszych w tych swoich pensjonatach w weekendy, to jak podnieśli parking o 1 euro, to już nie, <laughs> połowa mniej ludzi odwiedzała ich w tych domach starców. To jest też ciekawe, także, ale 53 euro za parking, jakby nie było, no prywatna służba zdrowia, więc oni mogą co robić, co chcą, nie? Bo to nie ma tak jak w Polsce, że masz wybór. Więc no to kurde jest trochę szokujące, nie?